Siemaneczko, jestem znowu na niedzielnej misji złomobrania. Ale <clears throat> coś czuję, że miejscówkę będzie trzeba zmienić. Odezwę się, jak coś znajdę. Że bez tego to nie wytrzymają. Tu jest więcej, chłopie. No. Tu jest strasznie dużo destruktów. Musieli niedawno kosić i, i kosiarą zmielił dużo puszek. No nic. Skoczymy dalej w inne miejsce. Fajny las, kurczę. Liści nasypało. Mało co widać.
Znowu rękawiczek nie włożyłem, no. Dobra, tam dalej nie ma sensu iść. Mam cię. Ale tam jest jeszcze jedna. Gdzieś była, ale to chyba papierek. Trudno. Czy jakie kanie. I tu. A niech se rosną. Kurczę. Tak przy drodze. Mamy się tu kawałek. Jeszcze tu nie byłem w tym lesie nigdy. Ale pięknie jest. Złota jesień. O, grzybiarze łażą. Mniejsza z tym. Pięknie. Drzewo wyrwane. Lasy. No i zrobiłem dobry uczynek, tam panowie idą, co grzyby zbierają. Nie miejscowi, jeszcze się pogubili w lesie. I te kanie, co tu rosły, powiedziałem im, że tu są kanie jak chcą, bo prawie chyba mieli puste koszyki, to prawie te pięć kani, czy tam ile ich było, co pozbierali. No ja jadę jeszcze przed siebie.
Jadę przed siebie, jeszcze kawałek i na podsumowanie widzimy się za chwilkę. Parkowałem i już pierwsze puszki. A przejdę się tu kawałek i pójdę do głównej drogi może. O kurczę, ale jaja. Takie drogi chyba najlepsze, boczne niż te główne. Aż ptoka wystraszyłem. Kurwa. Ten butowiec lepszy, kurwa. No. Szczęśliwy. Co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Ale wysyp grzybów. <coughs> Ale się jeje, jeje. No takie ulice są najlepsze chyba. Policja tu nie stoi. To można szaleć. Kurczę. Ale by się ktoś tu przydał do pomocy. Ja jedną stronę, ktoś drugą stronę. I jazda. Jak ktoś tu śmietnik zrobił.
Lubię takie miejscówki, gdzie jest na bogato. Pomyślcie, ile jeszcze w Polsce może być takich miejscówek, gdzie tych puszek leży multum. Naprawdę to jest kurczę szok. Nie rozumiem. Wypić, wyrzucić. A z drugiej strony jest zabawa, bo człowiek chodzi i zbiera. Nie no, ja dzisiaj nie wyjdę z tego miejsca. Ile tu jest towaru, to jest masakra. Masakra. Jakie cudowne miejsce. O, jeszcze jedno. Dobrze, że mnie podkusiło jechać tą drogą. Nawet nie wiem, gdzie ja tu wyjadę. Pierwszy raz. Jeszcze się pogubię. <laughs> Kurczę, tu się schowała. Ja nie mogę. Chodź, chodź, chodź do wujka. Dobry dzień. Jesteśmy na podsumowaniu. Wysypujemy urobek i liczymy. Ale capi z tej siatki. Fuh. Zdechłymi żukami. Oczywiście, no i piwskiem. <laughs> Wymieszało się to wszystko. Yy, sprawa tego rodzaju, że miałem stanąć jeszcze po drodze też w takiej obfitej miejscówce, ale buty już mam przemoczone i zaczęło padać, kurczę, mocniej. Także daruję sobie dzisiaj, ile będzie to będzie, ale myślę, że jest lepszy wynik niż chyba ostatnio. Zaraz się dowiemy. Tylko się, się gdzieś tutaj rozłożę z tym. No i aleja puszkowa jest. O matko. Dobrze, że się nie zatrzymywałem tu na tym ostatnim rowie, bo chyba bym nie miał miejsca gdzie rozkładać. No chyba, że byłoby słabiutko. Dobra, no to postaram się policzyć. Tu są destrukty, tamte destrukty jako jedną puszkę policzę. Dwie stalowe się znowu tradycyjnie trafiły. Stanę tu jakoś, żeby nie rozwalić tej kubki. I polecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzydzieści dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem, cztery, dziewięć, pięćdziesiąt. pięć, jeden, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, pięć, sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, pięć, dziewięć, sześć. sześć, jeden, sześć, dwa, sześć, trzy, sześć, cztery, sześć, pięć, sześć, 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 siedem, sześć, osiem, sześć, dziewięć, siedem, siedem, jeden, siedem, dwa, siedem, trzy, cztery, siedem, pięć, siedemdziesiąt sześć. siedemdziesiąt sześć puszek plus dwie stalowe. siedemdziesiąt sześć, nawet można zrobić siedemdziesiąt siedem, bo dwie by z tego były, z tych destruktów. No, lepszy wynik niż ostatnio, ale myślę, no dozbierałbym tam do tej stówki lekko, ale nie narzekam, jest super. Cześć, trzymajcie się, nie siedzi się w domu. Jeszcze grzybiarzom pomogłem, <laughs> rozdałem kanie, bo bidoki nic nie znaleźli, a byli, byli z tego, z Dąbrowy Górniczej, czyli ze Zagłębia. Także trzymajcie się, cześć. Czas spędzony fajnie, nie przed komputerkiem czy tam telefonem. Dotlenienie fajne. Także jak ktoś, kurczę, chce się dotlenić, to na spacerek, puszko zbieranie, <laughs> śmiecio zbieranie, czy co tam, co tam, to co lubi, niech robi. Cześć, jeszcze raz, cześć, trzymajcie się.